Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku opowiem o lokomotywie spalinowej SM42. Lokomotywa SM42, tak zwana Stonka, była produkowana w latach 1963-1993 w zakładach Fablok, które znajdowały się w Chrzanowie. SM42 miała silnik wysokoprężny, lecz nie myślcie, że była napędzana od razu silnikiem spalinowym. Posiadała przekładnię elektryczną, czyli silnik spalinowy napędzał prądnicę główną, która ta wytwarzała prąd dla silników elektrycznych, a silnik elektryczny napędzał koła lokomotywy. Moc znamionowa to 588 kW, czyli 800 koni mechanicznych. 800 koni ma na przykład McLaren Senna, bardzo dużo. Zbiornik paliwa mieścił 2840 litrów oleju napędowego. Prędkość maksymalna 90 km na godzinę. W Fabloku nasza Stonka była produkowana pod numerem 6D. Oczywiście SM42 przeszła kilka modernizacji. Stonka jest nadal produkowana w zakładach Newag pod numerem 6DG, lecz jest trochę inna od zwykłej 6D i zrobię z nią kolejny odcinek. SM42 była przystosowana do wykonywania manewrów. Jak sam numer wskazuje, S spalinowa, M manewrowa. Jednak używano ją też do ciągnięcia lekkich składów towarowych. Do składów pasażerskich była lokomotywa SP42. To wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.